Gdzie ty to mnie prowadzisz, ty?
Według...
Draniu.
Na gwałt!
<laughs> Jezusie Nazarecki.
Będziemy tutaj kopać złoto.
Już tu się nie jeździ.
Tu jest stara sztolnia. Nie, bo tu jest sztolnia.
Srolnia.
Obok, no.
Gdzieś widział kiedy sztolnię.
No tam kopę robisz.
Hmm. Sztolec to.
Sztolec kropka.
No to opowiadaj, Marku, widzom, co to, co to kombinujesz.
Stawiam pucznię.
Stawiasz pucznię?
Pucznię, tak.
I co ta pucznia będzie robić?
Puczyć.
Puczyć <laughs> będzie.
Będziecie puczyć, kurwa.
Pucznia będzie puczyć. To jest dopiero zajęcie.
Czekaj, ja puszczę mu tutaj najwyżej. Robimy tak, panie kierownik.
Będziemy czekać jeszcze na efekty, czy ta pucznia coś da.
Spokojnie.
O, taka pucznia.
Marcinowi tam puścimy.
I tu se płynie złoto, o.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Jeszcze nie, bo jeszcze nie.
Skąd wiesz? Może już płynie.
Nie po ruskiej krainie.
Ale to ja mam nadzieję, że te złociny to będą tak, takiej wielkości gdzieś, nie?
O.
<laughs> O, tak tu sobie będzie płynąć. I tu się zatrzymuje złoto.
I tak, płukanie trwa. Mareczek nabiera, rzuca. I tam się przetwarzają te kamloty w złoto, tak?
Tak.
<laughs> Tak to jest.
Jak Heroes of Might and Magic.
<laughs> To trzeba mieć kamień filozoficzny, żeby, żeby przetwarzać ten żelazło.
A nie, a nie tak jak w kościele pe pedofilosofii.
<laughs> Dobra, dobra, już dość, dość.
No.
Bo to YouTube słyszą, wiesz.
Aha, no, no hej.
A, a wiesz, że teraz PiS ogląda wszystko i powiesz coś na kościół i będzie lipa.
Nie, bo Kaczyński tam niżej puka złoto.
<laughs> On puka kota, kurwa. <laughs>
Jarek, nie zostawisz tego kota, bo on woli kamlota.
No, tak wygląda praca wydobywcza.
Boże, o Boże.
Mareczek wykopał taki oto kamień wspaniały z diamentami. <laughs>
A, chyba Mika.
Co to jest?
Chyba Mika.
Mika? Mika Kojonkowski?
Nie wiem, czy to jest Mika? Na tym?
To jest?
Mika tu jest? Chyba Mika, nie? Chuj wie, jak to się nazywa.
To jest może złoto.
Złoto, diamenty, jakie złoto? I co to teraz się zadziewa?
Ściąga się.
Ściąga się gumolit.
Precjoza.
O, gwoździoza. Teraz ściąga i wszystko na trawę mu poleci. Wszystkie złoto.
Ręce do wody, to ci będzie rzeźko. Ręce do wody, to się obudzisz, kurwa.
O, i leci wszystko w pizdu.
Pizdu wylądował.
I opłuczuje, opłuczuje.
Tak. No.
No i w tym garku jest złoto teraz.
Pięćset złotych.
I gafynek bierze sobie ten garnek do domu. Jest bogaty, nie?
Ja. pięćset złotych w momencie.
I teraz etap kolejny. Miseczka i płukanie, tak?
Tak.
Czy to się jakoś inaczej fachowo nazywa? Mieszanie, płukanie, sprawdzanie.
Nie, przepływ sprawdzanie. O.
A ty nie wylewaj tego złota, no co ty?
Tutaj.
Weź, że zostaw. Musisz tu akurat nad rzeką.
Ciebie nie, nie złapać. No jest.
No ja mój menadżer do ciebie się zgłosi później po...
Patrzcie, kurde, ile złota. Czekaj, żeby to wyostrzyło jakoś pod słońce.
Nie wyostrz. Może...
A weź to tak od wody, o. No, jest tego trochę.
Nie, nie widać, zły kąt. Nie, bo to tylko z góry, panie.
Nie, widać, widać.
Czekaj, daj mi czas, przecież to dziewiąta godzina, nie?
Dopiero dziewiąta?
No ja.
Mi dwa piwa zostały, kurwa.
No widzisz.
Ile? Idź tu do tego.
Także jest. Pierwsze złoto.
Jakie pierwsze?
No, dzisiaj pierwsze.
Cztery pokolenia z tego żyją.
No, przestań.
<laughs>
Jeszcze się zaraz cofniesz do Majów.
No.
No fajne, fajne. Jest tego trochę.
Ale zobaczymy, co będzie głębiej, nie?
No, oprócz złota można takie rzeczy znaleźć. W wodzie. pięćdziesiąt groszy z P R L-u. Tu jaki piękny osad z kamienia się zrobił.
Mięso ci się pali, panie reżyser.
Niech się pali.
Ale śmierdzi już palony.
No i tak, człowiek też by co pokopał. Ale trawa po pas. To pozostaje tylko grilla smażyć i patrzeć, jak chłopaki złoto kopią. No. <laughs> Kopej, kopej, żeby było na benzynę z powrotem. O, jest płucznia. Co jest w płuczni więcej?
Muchy.
O, robacy. I takie granaty.
Taki rest.
Jezu, piwko, uważaj. Taki granat. Kamień szlachetny. Kawał. Kawał dziada.
Patrz, jakie kurwa granaty. Widzisz?
No.
Tylko że tu pod słońce chyba, że widzisz.
Widać, widać chyba je. Tu są granaty, tu. Tu czerwone.
Tak.
Albo rubinki, kto wie.
No rubiny. Różnie może być.
Tu ile tego, aż czerwono od tego jest.
No.
Czerwone granatki.
Tu jest ładny, widzisz? Kwadratowy.
No.
Tu tego będzie więcej chyba, nie?
No.
Tej drobnicy. Dawaj.
Patrz, kurwa, jakie ładne.
No, tutaj widać, tu są kawałki, tu jest taki smok.
Tu.
Taki fajny. No. No, to te już się świecą na czerwono, na różowo. To.
Kurwa, uciekł gdzieś. Tu jest. No bo one z wodą, nie? Ściekają.
Mm. Takie granaty wyłażą. Kamienie szlachetne. No i końcowy etap płukania i wyłażą złocinki śliczne. O, tutaj jest. Nagromadziło się.
A.
A to w domu najwyżej Marek to jeszcze przepłuka raz. Mi wyśle zdjęcie i pokażemy wtedy, bo tu.
Trudno się puka. Jest, y, blachy są i dlatego, wiesz?
No, no.
Ale ładne.
Jest tego, jest. Ja spróbuję to z bliższa pokazać.
Patrz, widzisz, jak on pływa?
No.
Czekaj, a.
No, ten jest grubas. Czekaj. Jest. Złotko.
O, widzisz? Te pływają. Zostałe napięcie y, powierzchniowe to jest, to się nazywa.
Widzę, widzę, widzę. No nie, tu jeden ten grubas jest fest. No to congratulations.
Że ładne te złocinki, tylko że płaskie, kurde.
Je, pięknie. Efekt końcowy z jednej dziurki.
A masz wytarty ten obiektyw, czy paluchę masz tam odbity?
Nie, no jakiś tam jest. Widać ładnie, co ty. Jak ja widzę na tym, to pięknie. I tu jeszcze te kamloty duże.
No to większość jest w wiadrze jeszcze, nie?
No, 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 ale to są takie większe. Fest, fest. Jedna dziura, ile? Dwie godziny kopania? No, trochę więcej.
piętnaście minut, piętnaście minut.
No.
piętnaście minut i to saperką.
Dokładnie. Taką małą.
Jakby nie pazury kolegi, to byśmy nie dali rady, kurwa.
<laughs> Dobrze, że nie obciął. <laughs> Nie no, fajnie, fest. No.
Taka sytuacja.
Także zajawka zajebista.
Taka sytuacja.
No już cztery. No i tak sobie jedziemy, jedziemy. Piękne widoczki. Chcemy wrócić, ale się nie da, bo nadkole odpada. <laughs> Tak, Mareczku? Tak żeś załatwił autko? Także cała buła złota w aucie, bagażnik cały aż się ugina od złota, a my awarię mamy. <laughs> O, o, tu tyle złota wszędzie leży. No i co? Trzeba będzie jak na tonącym statku wyrzucać złoto i odciążać. <laughs> A przynajmniej w urokliwym miejscu się to stało. Wracaliśmy sobie grzecznie z Czech do domu. A tu taka niespodzianka. Takie opuszczone zamczysko. Fajna sprawa. Idziemy zobaczyć, czy da się tu wleść do środka. No, wygląda kozacko. Wieże. Fajne. Wejścia zamurowane. Widzę. Niestety. Zaraz ciąg dalszy. No, wygląda to zajebiście. W takich krzaczach, w takim lasku, takie fajne. Szkoda, że to tak niszczeje. On naprawdę wygląda pokaźnie.
Szkoda, że tu wejść się nie da. Czy na pewno się da gdzieś <laughs> z którejś strony, ale nie mam na to czasu, niestety. Tu były chyba stajnie od tego zamku. Też fajnie wyglądają, ale ktoś sobie je zagospodarował. Krówki się tam dalej pasą. A idziemy zobaczyć z drugiej strony. Ale tam widzę pięter, nie ma już niczego w tym zamku. Więc niestety wejścia tutaj raczej nie będzie. O, dach zawalony. Wszystko się posypało. Ale pokopać <laughs> tu dookoła. O, co to jest? Kaplica jakaś. Czy kościółek? Ja, tam jest taki dziedziniec. Zajebista sprawa. Fest, fest. Wow. <laughs> Wow. No. Wygląda to miodnie. Brama taka. Zobaczmy na dziedziniec. To się nie połamie pode mną. O. O. No, dziedziniec też pokaźny. Ha. No fajnie. Takie coś sobie niszczeje. Bo po co się tym zająć? No fajnie, jakby tu można było wejść. <laughs> Znaczy, wejść można. Ale jak się by miało więcej czasu trochę.